Witamy serdecznie, jest z nami Kinga Krówka po swojej e, kolejnej walce, bo to już e, nie pierwszy raz na Suzuki Boxing Night trzydzieści jeden w Krakowie.
E, tak, dzień dobry. E, ja właśnie już drugą walkę stoczyłam na Suzuki i pierwszą stoczyłam rok temu z Natalią Dąbrowską. Też wygrałam jednogłośnie na punkty. Dzisiaj stoczyłam z Hiszpanką, również jednogłośnie na punkty.
No ten mecz to już raczej będzie wygrany przez e, Polki. Chyba się już nic nie zmieni, bo ostatnia walka trwa, a wszystkie walki do tej pory zostały wygrane. E, Kinga, ty emanujesz pewnością siebie w ringu, tym co robisz, robisz to bardzo dokładnie. Jakbyś tak miała powiedzieć troszkę o tej walce.
E, tak, e, no pewność siebie to jest już taki mój znak rozpoznawczy. E, Hiszpanka osiem, osiem lat starsza. E, to, była, to był mój debiut seniorski. E, to był mój debiut seniorski jako już niespełna osiemnastoletnia dziewczyna. E, ogólnie to walka przebiegła dobrze. Pierwszą rundę wyczuwałam przeciwniczkę. E, druga już taka była bardzo, bardzo ładna, jak mówił trener Tomek Dylak. I trzecia już taka bardziej przeboksowana, ale dwie pierwsze rundy najlepsze moim zdaniem.
No właśnie, czyli tak naprawdę pierwsza runda troszkę badawcza, druga runda zaznaczyłaś swoją wyższość i, i już ciągnęłaś to do końca.
Tak.
Tak to bywa. Jakie teraz plany? Widzimy się w Wałbrzychu, jak to wygląda?
E, nie, nie jadę na Mistrzostwa Polski Seniorek jeszcze w tym roku. E, już z trenerami stwierdziliśmy, że lepszy będzie odpoczynek. <clears throat> I odpoczywamy i od stycznia, od trzeciego stycznia zaczynamy już pracę w seniorkach, bo chcę zaskoczyć w tym ro- w, ta, w przyszłym roku, a w tym już tak naprawdę zrobiłam swoje i tyle.
A miałaś już jakieś doświadczenia, jeżeli chodzi o bo, e, przeciwniczki z boksu seniorskiego, prawda? E, To, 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 to już potrafisz się odnaleźć w tej formule, ja mam takie wrażenie.
Tak, y, z seniorkami dużo jeździłam, czy to na sparingi po różnych turniejach, żeby właśnie czerpać doświadczenie, bo wiadomo, boks juniorski, boks seniorski to są całkowicie inne boksy. Ja już bardziej zależy mi na tym boksie seniorskim, on jest ładny, jest czytelny i chciałabym właśnie już od tak naprawdę najmłodszych lat przygotowałam się pod ten boks seniorski. E, chcę wejść w niego dobrze, zawsze właśnie trenowałam, sparowałam z Anetą Rygielską, z Julką Szeremetą, z Elą Wójcik, więc to są naprawdę najlepsze dziewczyny i, i zawsze to doświadczenie mogłam czerpać gdzieś tutaj w Gostyniu lub na właśnie różnorodnych kadrach e, Polski.
No teraz też prosto z Gostynia przyjechałyście tutaj, prawda, z obozu.
Tak, tak. E, mieliśmy od dziewiątego do dwudziestego pierwszego właśnie zgrupowanie w Gostyniu. Właśnie takie już też pod, można powiedzieć, Los Angeles. I, i bardzo, bardzo najlepsze moim zdaniem zgrupowanie, jakie było.
A co w nim takiego dobrego było? Chodzi o, o atmosferę, nie pytam, bo to zawsze jest wiadomo, że jest dobra. U was jest tak fajnie, wesoło i generalnie to chodziło o to, co przerabiałyście, jak przerabiałyście.
E, tak, e, zgrupowanie było takie na spokojnie robione, w sensie bardziej skupialiśmy się na technicznych aspektach niż na jakichś wytrzymałościowych i właśnie to jest moim zdaniem najważniejsze, że te techniczne aspekty, bo technika równa się tak naprawdę wszystko.
No właśnie, technika jest najważniejsza. Gratuluję jeszcze raz udanej walki. Trzymam mocno kciuki za kolejne starty.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.